Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w grę, w którą grał Niko ze szkoły, w którą tak strasznie napierniczał,
Schowam się w szatni i będę napierdzielał, aż przejdę całą grę.
a jest nią Strażnik Palisady Rewolucja. Zobaczymy, czy ja też się od niej uzależnię. Zapraszam. Zaczynamy zabawę. Zagraj. O, zaczyna się bardzo niesamowicie. Wow. Kurde. No co? Wow, hajs się zgadza nawet. Jakieś nie wiadomo co. O! Kij. Kupujemy sobie. Poziom pierwszy, jedziemy. Celuj, atak, obrona, okej. Dobra, jedziemy, a ten to kto? Uuu! Jak CS normalnie. Chrzanie CS-a będę grał w Strażnika Palisady. Całą noc nawalał. Takie emocje. Uuu. Oni w ogóle potrafią strzelać? I? Dobrze. Wow. O. Dobrze. Yeah. Gdzieś ostatni. Panie. Na heada, na heada. O. Może się udało. Jest. 10 wrogów. Poziomy zaliczone bez żadnych zniszczeń. Super. Wow. Następny poziom jedziemy. Pu, pu, pu. I ci już lepsze bronie mają chyba. Albo mi się wydaje. Wróg cię pokonał. Kurde. Dobra, nie ma lipy, kupujemy broń. A, stać nas. Nie ma. O! Aha. To poziomy są. Dobra, a, nie ma lipy. Gramy jeszcze raz. Dobrze. Ej, strzał w głowę. Normalnie slow motion.
Ale gdzie go nie strzelę, to 50 punktów dostaję. O, poziom w górę. Szacun. Drugi poziom. Jest dobrze. Następny poziom. Znowu 10 zabitych. Szybko, szybko. No, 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 no. Ej, snajperzy nawet chyba. Albo się mi tak wydaje. No. Panowie. Coś. Muszę to wygrać. Muszę obczaić nową gierkę. Oh yeah. Znowu trzeci poziom. Szacun, może sobie nową broń kupimy wreszcie. Ej, 25 wrogów. Menu. Sklep z bronią. Oh yeah, jest odblokowana. Dobra jest, kupujemy. Hajs się musi zgadzać. A! Sojusznicy. A to co? Kup. Tak. Kup, tak. Dobra jest. Gramy. Jo cię kręcę. To ile tych poziomów jest, że on przez całą noc grał? Ej, 30 poziomów. Co on? Wszystko naplatynował? Czy co? Jakie tekstury! Ej, bez kitu, to nie automat. Nie mogę trzymać i napierniczać. O. Ja cię kręcę jakieś, kurde, coś nie wiadomo co. Ej. No. Co jest? Okej. Znowu poziom w górę. Jestem najlepszy. Pobiję Nika. <laughs> Eliminacje razy 2. Kurde. Zobaczymy na trofea. Pamiętajcie, jak gracie w grę, to w niej się nie liczy, nie wiem, super zabawa czy coś, tylko liczą się trofea. Pamiętajcie o tym. Może jakieś... O. Smocze oko. A. Jeszcze raz najmiemy.
O! RPG. Będzie zabawa. Okej, jedziemy. Poziom 5. Super. To snajperzy chyba są. Slow motion. Uuu. Ha, a jestem lepszy, bo kumple Nika doszli do trzeciego poziomu. A ja już jestem na poziomie 5. Ho, przeszedłem. Znowu. Dobrze. I szósty poziom teraz już. Zobaczymy, czy sobie możemy. Piąty. Kij kupimy, pozbieramy na to. Okej, jedziemy z koksem. Ale ich tu jest. 2, 4, 5. Jest, dobrze. I 23 ludzi. Trzeba zabić. Uuu, no. Coś czuję, że od tej gry się tak zbytnio nie uzależnię. Chyba że będzie jej wersja mobilna, to będę w szatni cały czas przesiadywał. I naparzał w nią 24/7. Uuu. Jeszcze tego nie przejdę i będzie lipa. Trafimy w główkę. Dobrze. Jest! Szósty poziom, 80% zdrowia. Nie ma lipy. 75 wrogów. I 3 gwiazdki. Niko byłby ze mnie dumny. Tak uważam. No. O, ja, znowu strzał w głowę. Znowu.
O, hopy. Do roboty. O, tam ci też coś strzelają. Jest! Nowa broń, nowa broń, nowa broń. Szacun. Znowu jakiś celownik. <gasps> 100 wrogów. Menu. Sklep z bronią. Ej! Aha, bo to ósmy poziom. Kij kupimy sobie to. Słyszę. A to co? To. Sprzedałem piechotę. Kupimy medyka. A, kij. I naparzamy. 8. poziom. No. A i tu muszę 25 już zabić. Ło, co to było? Znowu te slow motion. No, nie powiem wam. Ta gra wcale nie jest monotonna. Wciągająca taka, że hej. Nie dziwię się, że ten Niko tak by nagrał nałogowo. Strzał w głowę. No. No. No przecież. O, jeszcze dwóch. Dobrze. Nowa broń. Cudownie. Menu. Sklep z bronią. A, jest. Tak, a czemu by nie? Kampania. I gramy dalej. I jak snajperka bez celownika. Wow, jest moc. Jest moc. Jest moc, nie ma lipy. A, to jak z RPG się będzie strzelał. Wow. Jakie tu audio jest zaawansowane. A, o, a, ej. Snajperzy chyba taki sam dźwięk mają. Nawet w nogę jak trafię, to on umiera. Mówię wam. Musicie sobie zagrać w tą grę, jak nic. O, no. I koniec. Szybko. Może do RPG dojdziemy. Ho.
No. Jadymy z koksem. Z dokładnością. Kurde. Ile trofeów. Aż z ciekawości sobie musimy zobaczyć. Trofea. Dokładność 70. Nie ma co. Lipa. Tu nic nie ma. AK. Łomatko. Kampania. 10. poziom. Gramy. Lecą, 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 lecą. Znowu. A to takie się trochę proste wydaje z tym. <gasps> Jacyś nowi. A dźwięk mają ten sam. Jeszcze nigdy nie byłem tak skupiony na jakiejś grze online. Ej, bo jeszcze to przegram. Jeszcze to przegram i co będzie? Będzie lipa. Będzie lipa. Ostatni. No, na pewno go trafię. Przez skałę? Hardcore. Twoi przyjaciele przeżyli dzięki tobie. Super robota, tak wiem. 10. A to 16. Kij. Może czołgami będą jeździć. A. Lecą kolejni. Znowu leci, biegnie, lecę pędzem. Strzał w głowę. A myślałem, że w łeb. Wcześniej. Mam nadzieję, że dostanie strzała w głowę. Albo chociaż ten. Oh yeah. Podobają mi się te dźwięki. Oh, a. Jakby się uparł, to jakąś nutę by z tego skleił.
Dobrze. I ostatni. I nie trafiłem. Czołgaj się, panie, twoje dni są policzone, o ile cię trafię. No, bez je. O, dobrze, trafiłem. Dobra, 11. poziom. Szacun. Wiecie co? Lepiej to skończę, bo jeszcze się uzależnię tak jak Niko. No i co? I nic nie będę nagrywał, tylko będę cały czas siedział, grał w tą grę i nic, no świata nie widział poza niczym. Dobra. Ode mnie otrzymuje mocne 2 na 10, ale mocne z plusem. Polecam każdemu, musicie w nią zagrać. Ja się z wami żegnam, to było na tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Cześć!
On był samotny, jej było źle. Gdzieś w internecie poznali się. On się zakochał ze samych zdjęć, bo tam rusałka dziewczyna pięć.